Cisza, spokój, słońce. Czasem warto odpocząć od zgiełku miasta. Znajdujemy się koło Pierwoszyna. To jedna z sypialni Gdyni, której głównym atutem jest bliskość zatoki i naturalnych zadrzewień. Dom, który Wam pokażemy, znajduje się na nowo wybudowanym osiedlu bursztynowym, z którego widok rozpościera się na Zatokę Pucką. Nieruchomość, którą chcemy Wam dzisiaj pokazać, to bliźniak z 2021 roku o powierzchni całkowitej 165 m2. Znajdujemy się na parterowej kondygnacji, która składa się z salonu, otwartej kuchni, gabinetu, dwóch pomieszczeń gospodarczych oraz garażu. Na piętrze mamy 4 pokoje, łazienkę oraz pralnię. Miejsca zatem starczy nawet dla większej rodzinki. Podobno schowków nigdy dość, więc idealnym miejscem do składowania przedmiotów jest spore poddasze. Całość domu wykończona jest w stylistyce drewna dębowego i chłodu naturalnego kamienia. Ogrzewanie podłogowe ze sterowaniem radiowym w całym domu, jest też stacja uzdatniania wody i instalacja alarmowa podzielona na kilkanaście stref. Oczywiście pełne wyposażenie domu zostaje w cenie. Ogródek podzielony jest na strefę wypoczynkową i strefę zabaw z huśtawką oraz piaskownicą. Oprócz garażu jest również miejsce postojowe naziemne na drugi samochód. Szukasz nieruchomości w wysokim standardzie z bliskością morza? To trafiłeś idealnie. Umów się na prezentację i zobacz to na własne oczy. Halo, dzień dobry. Tak, wiem. Ale czy możemy wrócić do tego jutro? Dobrze, dziękuję, do usłyszenia.